Na Filmwebie w najlepsze trwa plebiscyt 50 na 50, w którym to Wy możecie wybrać swojego ulubionego zwycięzcę z długiej historii Festiwalu Filmowego w Gdyni. Link do głosowania znajdziecie oczywiście w opisie tego materiału, w którym przybliżę Wam 7 kolejnych filmów walczących o Wasze głosy. Niby bogowie, a jednak zwykli śmiertelnicy i ich żmudne próby przesuwania kolejnych granic. W filmie Łukasza Palkowskiego z 2014 roku reżyserowi udała się trudna sztuka. W warunkach polskich nakręcić amerykańską biografię z prawdziwego zdarzenia, naraz precyzyjnie skonstruowaną, trzymającą w napięciu i dogłębnie ekscytującą. Być może właśnie dlatego Bogowie, poza Złotymi Lwami, mogą pochwalić się statusem jednego z najchętniej oglądanych polskich filmów XXI wieku. Zabij to i wyjedź z tego miasta to z każdej strony film radykalny, zarówno w warstwie formalnej, jak i tematycznej. Mariusz Wilczyński wraca do swojej rodzinnej Łodzi, by opowiedzieć na poły autobiograficzną historię o własnej rodzinie, mgnieniach przeszłości i szarzyźnie dawnej, minionej Polski. Ustawiony pomiędzy Lynchem, Brunonem Schulzem i demonicznymi zapiskami w brudnopisie, film Wilczyńskiego do dziś elektryzuje i nie daje o sobie zapomnieć. Obywatel Jones Agnieszki Holland jest obrazem szczególnym. Nie tylko pierwszym od 13 lat anglojęzycznym filmem reżyserki, ale i swoistym powrotem do historycznych opowieści, w których Holland zawsze czuła się najlepiej. W tym debiutującym na festiwalu w Berlinie dziele reżyserka splata przeszłość z zaskakującą aktualnością. Prawda historii w jej obiektywie to bowiem coś, o co warto walczyć nie tylko dla idei, ale dla zrozumienia tajników jej biegu, przypominającego nie maraton, a raczej pęd po owalnej stadionowej bieżni. Po wyróżnionych na festiwalu w Berlinie Dreszczach to właśnie ucieczką z kina Wolność Wojciech Marczewski na dobre zapisał się w zbiorowej pamięci Polaków. Powstały na rok po transformacji ustrojowej film zdecydowanie rozprawia się z mechanizmami komunistycznej cenzury, ale robi to z użyciem atrakcyjnej metafory, a nie deklamowanego dydaktyzmu. Nawet jeśli do dziś ze świecą szukać w Polsce wrażliwości Woody'ego Allena, po filmie Marczewskiego można zakrzyknąć: mamy swoją purpurową różę z Kairu w domu. W Różyczce Jan Kidawa-Błoński brutalne realia komunistycznej inwigilacji zderza z łagodną opowieścią o niespełnionej miłości. Jego film ogląda się raz jak amerykański szpiegowski thriller, raz jak druzgoczący melodramat, raz jak niemieckie Życie na podsłuchu, raz jak elegię z Penelope Cruz. Być może właśnie dlatego ten oparty na mocnych kontrastach trójkąt miłosny stał się dla Polaków w całym kraju tak ważny. Na tyle, by kilkanaście lat po premierze zdecydować się na nieoczekiwany, współczesny sequel. W 50-letniej historii festiwalu w Gdyni nie było zwycięzcy z dłuższym tytułem niż Życie jako śmiertelna choroba przenoszona drogą płciową. Tworzony pod koniec zeszłego milenium film również opowiada o końcu. Umierającym człowieku, który w obliczu pewnej śmierci dokonuje poruszającego rachunku sumienia. W historii festiwalu niewiele było aż tak refleksyjnych, filozoficznych opowieści. Jeszcze mniej wyłączając z tej grupy magiczne obrazy Krzysztofa Zanussiego.
Jeśli filmy Kazimierza Kutza uważaliście za nieaktualne opowieści o konkretnych momentach śląskiej historii, koniecznie wróćcie do niezwykłych Paciorków jednego różańca. W swoim arcydziele z lat 70. reżyser opowiada bowiem o patodeweloperce. Śledząc historię starego górnika, którego dom ma zostać zburzony pod budowę bloku mieszkalnego, Kutz kreatywnie kręci film o komunistycznej destrukcji, wycinającej nie tylko własność prywatną, ale i przede wszystkim historię i tożsamość nieszczęśliwie uwikłanych w system ludzi. Na który z nagrodzonych filmów oddacie swój głos? Link do ankiety znajdziecie w opisie tego wideo.